Trzy powody, przez które karta wzorów nie pomaga Ci na maturze. Na maturze z fizyki poza linijką, butelką wody czy też kalkulatorem naukowym możesz mieć najpotężniejsze narzędzie, czyli kartę wzorów. A dokładnie jak sama nazwa mówi, kartę wybranych wzorów stałych fizykochemicznych, wybranych, czyli nie wszystkich. Czy możesz w takim razie korzystać z innych wzorów, o których się dowiedziałeś gdzie indziej, na przykład na lekcjach w szkole? Oczywiście, nikt Ci nie zabroni bycia mądrym i posiadania większej wiedzy niż przewiduje podstawa programowa. Dlatego może nie tyle co pamiętać, ale warto przynajmniej gdzieś je znać albo przynajmniej raz w życiu zobaczyć. Taki wzór na zasięg w rzucie poziomym, sprawność jakiegoś urządzenia, czy chociażby powiększenie w optyce. Dobra, pierwsza pułapka to jest to, że uczniowie często nie wiedzą, co jest czym. Czyli o ile z rozróżnianiem literek nie ma problemu i nawet wiemy, co to, że to omega, natomiast nie wiemy, co się kryje pod pewnymi wielkościami fizycznymi. Dodatkowo na przykład to R i to R to zupełnie co innego, chociaż zapisane jest w bardzo podobny sposób. Takich R-ek jeszcze innych występuje kilka. Opór, stała gazowa, promień w równaniu soczewki. Wygląda podobnie, a wiadomo, że jest zupełnie czymś innym, dlatego warto przed maturą przejrzeć sobie całą kartę wzorów i zastanowić sobie, a nawet może i niekiedy czasami wypisać, co poszczególna literka w każdym wzorze oznacza. To może być mega odkrywcze dla Ciebie i nagle się okaże, że zaczynasz rozumieć więcej tych zależności i wzorów. Drugi problem to to, że niektóre wielkości w kartach wzorów mogą być zapisane inaczej niż Ty miałeś je na lekcji. O, na przykład taki moment pędu zapisany literką L, kiedyś był zapisywany literką J, chyba najbardziej popularny współczynnik tarcia, raz zapisywany przy pomocy literki Mi, a raz standardowo przy pomocy F. A i ten F we współczynniku tarcia to nie jest to samo co ten F. To częstotliwość, a to ogniskowa soczewki. I jeszcze trochę mniej popularna, ale też czasami pojawiająca się gęstość. Niektórzy ją zapisują przy pomocy literki D, od bodajże angielskiego słowa density, a inni przy pomocy rho. To rho rzeczywiście pojawia się w kartach wzorów, chociażby w sile wyporu, natomiast inne rho pojawia się w prądzie. I ostatni powód, czy też pułapka, to niektóre wzory nie są zapisane bezpośrednio pod tymi działami, które podpowiedziałby nam mózg, że muszą być podpisane. Jeżeli mamy taką optykę i trafia nam się zadanie z jakimś współczynnikiem załamania i szukamy go w tym miejscu, no to tu go nie ma. Na szczęście jest dość blisko, bo możemy tutaj zerknąć w bok i mamy przy falach mechanicznych, ale no nie każdy tak jakby na to wpada, bo fale od razu mu się kojarzą z trochę innym działem. Podobnie jest z prądem. Czasami uczniowie jak widzą jakieś zadanie z prądu sinusoidalnie zmiennego, czyli przemiennego, to szukają go oczywiście pod hasłem prąd elektryczny. Tu go nie znajdziecie, ale jest zaraz obok w magnetyzmie i o tu są takie wzorki, które pomagają w tym prądzie przemiennym. Bądź sprytniejszy i ogarnij sobie to przed maturą, nieważne czy zaczynasz na dwa tygodnie przed naukę do fizyki, czy już zacząłeś dużo wcześniej. Zajrzyj też do opisu, bo tam się pojawiają różne akcje, wydarzenia, bezpłatne, czasami także i płatne, gdzie dzielę się wiedzą i gdzie pomagam Tobie przygotować się do matury. Dzisiaj tyle, trzymaj się, wirtualna piątka, hej!